Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nagram kolejną część Lost Media. No tutaj nie trzeba za bardzo tłumaczyć, więc zaczynamy. Ten filmik, nie pamiętam, na czym on polegał, chyba to były easter eggi w grze Cuphead, lecz za bardzo nie pamiętam, jakie tam były. Pamiętam tylko, że był jeden easter egg, że jak podchodziliśmy do postaci, to trzymała ona taki worek z pieniędzmi i górna część tego worka miała przypominać krzyż, coś takiego. Dalej niestety nie pamiętam. Na kanale TV Gry widziałem kiedyś filmik, który opowiadał o historii powstania niektórych postaci z gier. Był tam Creeper, Goomba z Mario, Sonic, Eggman i nie pamiętam. Około rok temu widziałem YouTube Shortsa, który naprawdę, pamiętam, mnie wystraszył, że nawet się bałem spać w nocy, pamiętam. Był to krótki YouTube Shorts przedstawiający jakieś ujęcie z anime. Jakaś dziewczyna coś chyba mówiła. W tle pojawiło się takie typowe czerwone kółko, że niby coś tam jest. No i obraz jakiejś postaci, chyba ducha czy coś podobnego. No i w tle niepokojąca muzyka. I cytował to, że w jakimś tam anime w szkole jakiejś tam pojawił się duch w tle, coś takiego. Nie wiem, wtedy jeszcze miałem dosyć słaby angielski i słabo pamiętam. Teraz jak o tym mówię, to trochę głupio brzmi, że się tego wystraszyłem, ale dosyć niepokojąca muzyka, trochę klaustrofobiczne pomieszczenie, jeszcze taki ciemny kadr, a w tle właśnie taka straszna postać, lekko rozmyta. I właśnie to jest główny powód, dla którego się tego filmiku bałem. No i to już koniec na ten odcinek. No jak zwykle proszę o to, żebyście pisali jakieś osobiste Lost Media i do widzenia.